Dzień dobry. Od 1 października 2024 roku rusza nowa oferta. Oszczędne dostawy. Dzięki niej będą mogli Państwo dostosowywać koszty dostaw do swoich potrzeb. Jeżeli złożysz zamówienie powyżej 600 zł netto, będziesz mógł cieszyć się darmową dostawą i nie będziesz musiał się martwić o to, czy grzejnik jest duży, czy bardzo dużą ma wagę. Jeśli zamówienie będzie złożone za mniej niż 600 zł netto, płacisz tylko za wysyłkę 19 zł i 90 groszy. W tym przypadku również nie będziesz musiał się martwić o wymiary danego zamówienia. Dla klientów, którzy regularnie składają u nas zamówienia, mamy przygotowany roczny program darmowej dostawy. Płacą Państwo jedynie 999 zł netto i mogą się Państwo cieszyć darmową dostawą przez cały rok. Obowiązuje ona od stycznia do grudnia. Wartość zamówienia nie ma tutaj znaczenia, ale zdajemy sobie sprawę, że oferta wchodzi od tego roku, od października 2024 roku. Dlatego zachęcamy Państwa do tego, aby zapisać się do programu jeszcze dziś. I wtedy my, jako firma, oferujemy Państwu dodatkowe 3 miesiące darmowej dostawy. Oznacza to, że mogą Państwo się cieszyć darmową dostawą przez 15 miesięcy, czyli od października 2024 roku do grudnia 2025 roku. Dajcie sobie szansę na oszczędność i wygodę, a my zajmiemy się Państwa przesyłkami.